To już dwudziestego piątego stycznia, godzina osiemnasta trzydzieści. Kolejny raz łączymy się na żywo poprzez Atlantyk z Nowym Jorkiem i spektakl absolutnie niezwykły, spektakl monumentalny Aida Verdiego. O Aidzie właśnie mówi się często monumentalna. To niezwykłe połączenie monumentalnej zaiste akcji i wątku miłosnego, romansowego, bo to przecież historia miłości niewolnicy domu faraona do egipskiego wodza. Twórcy spektaklu wyczarowali niezwykłą scenografię. Będzie to połączenie animacji, oczywiście żywych obrazów, ale również projekcji. I to wszystko sprawi, że naprawdę warto ten spektakl zobaczyć. Co jeszcze jest ważne, tak naprawdę my w Szczecinku widzimy więcej niż widzowie w Nowym Jorku, bo dzięki realizacji telewizyjnej, filmowej, tej satelitarnej, zaglądamy tam, gdzie nie mają dostępu widzowie w Nowym Jorku. Za kulisy, co się dzieje za sceną, a zatem naprawdę warto już dziś zarezerwować sobie czas i odwiedzić Kino Wolność, by zobaczyć to, co dzieje się w Nowym Jorku. Aida Verdiego, dwudziestego piątego stycznia, godzina osiemnasta trzydzieści. Zapraszamy.